Chodź bliżej. Dzień dobry. Może być trochę słabo słychać, dlatego że jesteśmy w Szczecińskim Centrum Handlowym Galaxy. Na parterze jest tu tłum, jeszcze fontanna, ale chcieliśmy, czekamy na znajomych. Mamy się spotkać za pół godziny. Tutaj może nawet kilkanaście osób przyjdzie, zobaczymy. A Państwu dzisiaj chcieliśmy zażyczyć świąt chyba.
Uuu, pokój. Hello.
Chcieliśmy tylko taki wspólny filmik nagrać, troszeczkę jeszcze przed spotkaniem i podzielić się jakimiś dobrymi życzeniami.
Hello.
Bo niedługo święta, w sumie zostało nam miesiąc, równo miesiąc. A więc życzymy Wam ciepłej zimy, przede wszystkim i świątecznego nastroju, takiego pokoju w duszy, spokoju, zdrowia, szczęścia
Płodności, seksu, seksu, seksu.
i jeszcze raz seksu, bo to też ważne. A jeśli uda nam się nagrać jeszcze jeden film, jak towarzystwo przyjdzie, to będą dwa. Także to tylko taki spontan. Chcieliśmy was
Przesyłamy energię seksu, seksu. Erotycznej energii ślemy.
Do widzenia.
I jeszcze przejdziemy kawałek pokazać scenerię.
Do widzenia.
<laughs> Uuu. Pokaż tą choinkę.
I choinka.
Na czubku aniołek Dorotka.
I wejście. I czekamy na pozostałych. Tam jest wejście. I do następnego. Pa, kochani.